Patryk Jaki merytorycznie wyjaśnia Justynę Dobrosz Oracz, dziennikarka Gazety Wyborczej, a od momentu przejęcia władzy przez Tuska również telewizji publicznej non-stop przerywała i wtrącała mało znaczące komentarze. Posłuchajcie, prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
Panowie publikowaliście nagranie Rafała Trzaskowskiego, które dotyczy w ogóle zmian klimatycznych. Raport jest sprzed 4 lat. Usiłuję zrozumieć, po co od tygodnia mówicie panowie o temacie, którego tak naprawdę który nie istnieje w debacie. Nie jest ograniczeń
Ale właśnie, ale właśnie,
A jeżeli
Rady
pani redaktor, a właśnie
nie istnieje,
Żywnościowej, bo
istnieje.
a jeżeli nie...
to jest raport naukowców z Leeds, którzy mówią o ograniczeniach. To jest dyskusja, która toczy się w świecie. No pan jest europosłem, panie pośle.
No to właśnie dlatego, ale to jakby pani była mi...
No ja usiłuję zrozumieć, po co takie media.
Ale to ja tylko usiłuję zrozumieć pani tok myślenia, dlatego że jeżeli Rafał Trzaskowski nie chce tego wprowadzić, to po co to podpisywał? Pani zdaniem.
Ale to jest kwestia dyskusji, tego, że my powinniśmy się samoograniczać,
Ale nie, ale to po co to podpisał?
Ale nie, pani redaktor, pani
Po co to podpisał, pani zdaniem?
ponieważ nie spożywamy za dużo mięsa, no to jest fakt, tak?
wprowadza opinię publiczną w błąd, że nic się nie dzieje w tej sprawie. Otóż nie, w piątek się z państwem spotkałem i Rafał Trzaskowski powiedział, na Campus Polska powiedział Rafał Trzaskowski, że gdyby on rządził, to on by to już dawno temu wprowadzał.
A panowie straszycie powrotem komuny, kartkami, no pan tak mówił, panie ministrze, tydzień temu. Zapytać, panie pośle, ile kosztował ten stek, którym się pan chwali w internecie?
Około 58 zł. Natomiast tak.
56, a nie 96, jak niektórzy tutaj pokazują tyle.
To nie było w Warszawie, ale jak pani ma rachunek, to proszę bardzo.
Nie, no pytam pana, nie ma.
Natomiast nie, to akurat nie było w Warszawie. Moim zadaniem, po to ja jestem w polityce, żeby między innymi pani mogła sobie, kiedy pani chce pójść do restauracji, wydać pieniądze na co pani chce, bo ja na przykład powiem pani tak, że w większości, ale jak pani teraz już pozwoli, dobrze, ale teraz niech pani pozwoli, teraz niech pani pozwoli.
Niektórzy nie mają tych pieniędzy teraz przyjdą.
Ja na przykład w większości przypadków jem z rodziną w domu, robimy sobie na śniadanie jajecznicę, bo moje dzieci uwielbiają, ale raz na jakiś czas idziemy do restauracji. W większości wypadków wolny czas z rodziną spędzamy, chodzimy sobie do lasu, ale raz na jakiś czas jedziemy też, lecimy też za granicę. I powiem pani, nie widzę w tym nic złego. I jeżeli jakikolwiek Polak w ten sposób żyje, również nie widzę w tym nic złego. Wprost przeciwnie, będę o to walczył, żeby każdy miał prawo wyboru. I jeżeli my będziemy chcieli, po to Polacy tak ogromną siłą wyszli z komunizmu, tyle ofiar ponieśliśmy, nie po to, żeby po raz kolejny wracać do właśnie tych komunistycznych pomysłów.
Jak oceniacie to starcie? Czy waszym zdaniem poziom dziennikarstwa w Polsce szoruje po dnie? A może podoba wam się poziom debaty i mediów publicznych w naszym kraju? Dajcie znać w komentarzu.